Na każdy temat.
Dzień dobry, Adrian Pietraszek, to jest audycja Na Każdy Temat, a dzisiaj zgodnie z wcześniejszą zapowiedzią w naszym studiu gościmy burmistrza Świebodzic, pana Pawła Ozgę. Dzień dobry, witam serdecznie.
Witam serdecznie, panie redaktorze, witam słuchaczy Radia Sudety dwadzieścia cztery.
Temat, który w tej chwili rozgrzewa wszystkie samorządy w Polsce, to oczywiście planowanie budżetu. O tym dzisiaj porozmawiamy, ale zanim o pieniądzach zaczniemy od sportu, bo w Świebodzicach sporo się dzieje przy rozbudowie obiektów sportowych. Panie burmistrzu, na jakim etapie jest obecnie rozbudowa siłowni przy hali widowiskowo-sportowej w Świebodzicach?
Panie redaktorze, szanowni państwo, rozbudowa siłowni to jest jeden z trzech elementów. Tak naprawdę w tym roku podjęliśmy działania mające na celu rozbudowę obiektu, a tym samym modernizacja. Modernizacja polegała na tym, że w tej chwili są zainstalowane panele fotowoltaiczne. Mamy trzy farmy, które są około pięćdziesiąt kilowatów na każdy jeden. Pomaga to przede wszystkim w zmniejszeniu kosztów utrzymania obiektu. Pragnę zwrócić uwagę, że kryta pływalnia, jak i obiekt typu hala widowiskowo-sportowa jest to obiekt, który potrzebuje dużej ilości energii. Inwestycja w tym roku poszła w wysokości ośmiu milionów złotych, z czego wykonaliśmy już panele fotowoltaiczne, pompy ciepła, ale tym samym mamy magazyn energii. To jest rzecz bardzo ważna. W starej kotłowni, kiedy mieliśmy piece gazowe zainstalowane, budując krytą pływalnię na dole w podbaseniu, w tej chwili została przerobiona i tam się znajdują wszystkie powerbanki, różnie to jest nazywane, ale magazyny energii, która w momencie dość dużego słońca jest w tym momencie kumulowana, żeby później w godzinach wieczornych wykorzystywana. To jest jeden z elementów.
Panie burmistrzu, jeżeli by zabrakło energii elektrycznej, rozumiem, że obiekty są w stanie funkcjonować nadal pomimo braku dopływu energii z sieci.
To nie tak do końca. To nie tak do końca. To chciałbym tak mieć, żebyśmy byli samowystarczalni, ale to niestety to tylko pomaga w części prądu, w części energii, która, którą nam zap- mamy zapotrzebowanie jest dużo większe. Myślę, że rocznie jest to około trzydziestu do czterdziestu procent zmniejszenia zużycia energii po to, że mamy fo- panele fotowoltaiczne, a patrz za tym magazyny energii czy pompy ciepła, żeby jak najbardziej podgrzewać wodę w basenie, były, były niezależne, tylko wykonywane przez nasze pompy. To jest jeden z elementów. Natomiast, natomiast jest jeszcze coś takiego jak wykonywane przez nas wentylacja. Wentylacja na basenie. Wydawałoby się, że prostą rzeczą jest, natomiast duża wilgotność i wykonanie dobrze funkcjonującej wentylacji jest to rzecz bardzo ważna. Wilgotność jest bardzo ważna, jeśli chodzi o basen. I tutaj mamy w tej chwili nasza rodzima firma, która się podjęła tego zadania, jest na ukończeniu. W tej chwili mamy już centrale wentylacyjne zainstalowane. Ta wilgotność fajnie spada, zupełnie inaczej odczuwa się ciepło na basenie. To jest kolejny z elementów, który jest też niezbędny do funkcjonowania tego obiektu. I trzecim elementem, o tym, którym pan redaktor zaczął mówić, jest to rozbudowa naszej siłowni. Siłownia cieszy się bardzo dużym powodzeniem w naszym mieście i to należy, w tym kierunku należy iść. Podjęliśmy działania właśnie, żeby rozbudować to i to jest kolejny element, który, który jest w realizacji. Tak naprawdę zadanie mamy zakończyć w przyszłym roku w lutym, ale idą dość mocne działania, żeby zamknąć rozbudowę siłowni jeszcze przed aurą zimową i w trakcie tych zimnych miesięcy, patrz listopad, grudzień, styczeń, można było spokojnie w środku wszystko zrobić i zmieścić się z czasem. Tutaj mamy w granicach sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent prace zaawansowane. Myślę, że, że zmieścimy się z terminem. W trakcie mamy naszą siłownię nie tyle, że zamkniętą na sto procent, tylko przeniesioną i też zapraszam, czyli funkcjonujemy cały czas i czekamy na to, żeby zadanie zostało zakończone.
Dopytam jeszcze, w jakiej przestrzeni, panie burmistrzu, w tej chwili ta siłownia funkcjonuje?
U nas na hali widowiskowo-sportowej, na dużym holu zapraszam.
Czyli wszystko w ramach obiektów Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Tak, staram, tak, tak, oczywiście, w ramach naszego obiektu.
Panie burmistrzu, wielomilionowa modernizacja obiektów sportowych w mieście dobiega końca, tak jak pan burmistrz wskazał. Czy w planach są może jeszcze jakieś kolejne przedsięwzięcia w tym obszarze, czy na razie, jeżeli chodzi o sport, o rekreację?
To jest zadanie w tej chwili to priorytetowe, które zamykamy. No nie możemy zamknąć się tylko i wyłącznie na, na sporcie. Myślimy dość mocno i lada moment już będzie oddawany nowe, nowe, nowo wyremontowany żłobek na osiedlu sudeckim, po starym przedszkolu. Myślę, że mieszkańcy wiedzą, w którym miejscu, ale to będzie nowoczesny żłobek i tu apeluję również do naszych mieszkańców, i nie tylko mieszkańców Świebodzic o to, że jeżeli są osoby, które są zainteresowane, są wolne miejsca jeszcze w naszym żłobku, proszę kontaktować się z Urzędem Miasta, z Wydziałem Edukacji, bo Wydział Edukacji prowadzi nabór dzieci, które by chciały być w naszym żłobku. Myślę, że rodziców zapraszam chętnie do obejrzenia obiektu. Warto zostawiać swoje dzieci u nas.
Panie burmistrzu, przejdźmy teraz do gorącego tematu chyba we wszystkich samorządach w całym kraju. Na jakim etapie obecnie są prace, jeżeli chodzi o Świebodzice, nad budżetem gminy na przyszły rok?
Myślę, panie redaktorze, że jak we wszystkich gminach. To jest najgorętszy okres, koniec października, początek listopada. Szykujemy się z budżetem, czekamy na to, żeby wszystkie elementy poskładać tej układanki, żeby wystartować w przyszłym roku. Nie jest to rzecz prosta. Wiele się zmienia, zmienia się również w finansach, jeśli chodzi o dotację, dotację ogólną w tej chwili dostajemy. Kiedyś była subwencja, subwencja chociażby oświatowa, w tej chwili subwencja oświatowa jest z dotacji ogólnej.
A jednak ta oświata najwięcej pochłania z tego budżetu.
Myślę, że każda z gmin wie o tym, że, że tak, że to jest element dość bardzo kosztowny.
A panie burmistrzu, ta nazwa coś zmieniła? Idą za tym większe środki, czy tylko nazwa się zmieniła?
Panie redaktorze, trudno to wyliczyć. Powiem krótko. My w zeszłym roku mieliśmy budżet na poziomie stu osiemdziesięciu milionów. W tej chwili będzie zwiększony o pięć milionów, bo gdzieś subwencja ogólna będzie wyższa o pięć milionów złotych. Ale tak jak pan redaktor wywołał temat, jeśli chodzi o oświatę, no oświata jest tym elementem, który kosztuje gminę, no szanowni państwo, blisko sześćdziesiąt pięć milionów. To jest jedna trzecia, jedna trzecia budżetu gminy Świebodzice. Jest to duży koszt, ale to jest zadanie własnej gminy. My mamy taki obowiązek, chętnie to robimy, edukujemy. Natomiast no, zastanawiam się czasami, jak rozmawiam o oświacie, co dalej. Bo patrząc na depopulację społeczeństwa, myślę, że nie tylko, nie tylko Świebodzice, ale cały obszar tutaj wokół Świebodzic, patrz Wałbrzych, miasto bardzo blisko Świebodzic, które liczyło ponad sto czterdzieści tysięcy mieszkańców, w tej chwili mieści się około stu tysięcy mieszkańców. Świebodzice w najlepszym okresie, kiedy ja zawsze powtarzam, byłem dumny, bo miasto Świebodzice było jedno z najbardziej uprzemysłowionych miast w Polsce, chyba bodajże drugie miasto. No, Natomiast wtedy liczyliśmy ponad dwadzieścia pięć tysięcy mieszkańców. W tym okresie teraz mamy około dwudziestu tysięcy mieszkańców. Ale patrz na y, y, szkołę, patrz na żłobki, to co powiedziałem przed chwileczką, zapraszam do żłobków. Niestety y, bardzo mało dzieci się rodzi i to, i to jest nasz problem. Mamy wolne miejsca w żłobku. Jeszcze trzy lata temu, dwa lata temu był problem ze żłobkiem. Wtedy podjęliśmy działania mające na celu pozyskanie środków i budowę żłobka. Teraz mamy żłobek, ale nie mamy dzieci do żłobka. Także zapraszam serdecznie. Natomiast co dalej, patrząc w przyszłość, bo nie możemy patrzeć tu i teraz jako samorządowcy, tylko patrzymy do przodu, przynajmniej pięć dziesięć lat do przodu. Jeżeli w tym roku w naszym mieście urodziło się około, około sześćdziesięciu siedemdziesięciu dzieci, to są dwie klasy, trzy klasy pierwsze, za pięć lat, za sześć lat, w tej chwili mamy jedenaście. Pytanie, co ze szkołami, jak to będzie wyglądało? No, no bo to niestety my musimy już o tym myśleć, jak to będzie w przyszłości, co będzie z przedszkolami, bo coraz mniej jest dzieci, a niestety zgonów jest bardzo dużo i to już od jakiegoś czasu, od kowida tak zwanego, zgonów jest dużo więcej i w Świebodzicach też średnio trzydzieści, od dwudziestu pięciu do trzydziestu zgonów miesięcznie mamy, więc proszę porównać, jak to wygląda. Myślę, że tak, ale musimy patrzeć do, na, do, do przodu, patrząc i wracając do tego, co pan redaktor zadał pytanie, do budżetu. Budżet jest blisko sto osiemdziesiąt pięć milionów złotych. Najprawdopodobniej już będziemy mieli na piętnastego listopada przygotowany, pospinany. W tej chwili będziemy mieli jeszcze spotkanie z radnymi do, do, dotyczących przyszłego roku wydatkowania. Na inwestycje mamy przygotowane około trzydzieści pięć milionów, to będą razem z dotacjami, jeśli chodzi o finanse, około piętnastu z gminy, jeśli chodzi o z budżetu gminy. No to są rzeczy, które, które cały czas próbujemy, próbujemy poukładać i patrzeć na rozwój naszego miasta.
Panie burmistrzu, jakie priorytety inwestycyjne na przyszły rok, biorąc pod uwagę ten budżet przeznaczony właśnie na inwestycje?
Panie redaktorze, powiem tak, no środków w tej chwili zewnętrznych staramy się z każdego poziomu wziąć. Dla nas, gdziekolwiek pojawiają się możliwości, sięgamy, piszemy wnioski. Będzie, będzie termomodernizacja ośmiu naszych budynków gminnych, stuprocentowych gminnych. No czekamy, dopinamy to wszystko. Mam nadzieję, że to wszystko będzie, yy, będzie spełnione i dostaniemy to dofinansowanie. Yy, Ale mamy wiele elementów, które już zostały yy, rozpoczęte i w przyszłym roku będziemy, będziemy realizować. Myślę, że to jest kwestia inwestycji. Zobaczymy, jak, jak będziemy mieli ze środkami zewnętrznymi. Wszystkie tematy, które tylko się pojawiają, że tak powiem, w przestrzeni publicznej, gdzie możemy sięgnąć po to, sięgamy.
Panie burmistrzu, a jakie potrzeby w tej chwili są? No bo tak jak tutaj rozmawialiśmy wcześniej, kończy się duża inwestycja związana właśnie z tymi obiektami sportowymi. W planach termomodernizacja budynków, infrastruktura drogowa. Co jeszcze z tych konkretów może pojawić się na liście? Co wymaga tego finansowania?
To znaczy, panie redaktorze, my przygotowujemy się, czekamy na tak zwane K P O. No, myślę, że nie tylko gmina Świebodzice, wszystkie gminy czekamy na te środki z niecierpliwością. My przygotowujemy się, bo przerażają mnie czasami terminy. Terminy, które pojawiają się środki i nagle jest, jest trend. Patrzmy w tej chwili, jak to wygląda, jeśli chodzi o sytuację, gdzie otrzymujemy możliwość pozyskania środków na tak zwane środki działające między innymi na wypadek zagrożenia powietrznego, czyli schrony. Głośno się o tym mówi, natomiast dostajemy informację, że do końca roku mamy możliwość wykorzystania pół miliona na modernizację obiektu, czyli magazyny, które możemy przeznaczyć na przechowywanie właśnie między innymi sprzętu.
Czy to jest realne w ogóle?
Staramy się zmieścić, tak, jest ciężko, ale tak, musimy, musimy uporać się z tym. Idąc naprzeciw, staramy się przygotowywać koncepcje, projekty, bo często jest tak, że pojawiają się środki, ale podstawą do tego jest projekt. Jeśli Państwo macie projekt, macie zadanie, więc przygotowujemy się z tymi zadaniami i czekamy, co pokaże się. W ostatnich latach bardzo mocno poszliśmy w inwestycje drogowe. Myślę, że tu mieszkańcy to odczuli. W tej chwili chcemy iść, tak jak powiedział pan redaktor i słyszał pan redaktor, w budownictwo. Próbujemy też pozyskać środki i rozważamy możliwości budowy komunalnych mieszkań. Patrząc na sąsiadów, chcemy również w tym momencie pójść w tym kierunku. Tylko patrzymy i rozmawiamy przede wszystkim z Bankiem Gospodarstwa Krajowego, bo tam może jako gmina możemy dostać dość duże dofinansowanie. No i elementy, które gdzieś się pojawiają, tak jak powiedziałem, w przestrzeni. Jesteśmy przygotowani, jakie środki się pojawią, będziemy sięgać po nie i w tym momencie będziemy szli. Wiele jest do zrobienia w mieście, wiele cały czas jest do zrobienia, bo idziemy też, chcielibyśmy pójść w podwórka, jednak dawno obiecane podwórka, infrastruktury starej zabudowy mieszkaniowej, ale też patrzymy przyszłościowo, czyli kanalizacja sanitarna, patrząc na osiedle piastowskie, które się rozwija, musimy też inwestować. Jako spółka Zakładu Wodociągów i Kanalizacji musimy tam iść w tym kierunku, my jako gmina pomagamy. Także obszar jest dość duży. Mamy ten łącznik, który, który nie został wykonany w poprzedniej kadencji.
No, radni wtedy nie zdecydowali się na to, żeby jednak podjąć to wyzwanie i zrobić łącznik, mówię, na ulicy Jeleniogórskiej, czyli wyjazd osiedla Piastowskiego zakończony rondem. Żałuję tej inwestycji, że nie została wykonana. No, zapłaciliśmy za ogrody działkowe odszkodowanie. Mamy ten teren przeznaczony pod tą inwestycją, no ale nie ruszymy bez wsparcia, bez wsparcia rządowego. No, to jest inwestycja, wówczas była inwestycja około dziesięć milionów złotych, kiedy my wcześniej planowaliśmy około sześciu milionów złotych, czyli już była różnica czterech milionów złotych. Wtedy mówiłem do radnych, spróbujmy. Myślę, że damy radę. W tej chwili ta inwestycja, podejrzewam się, będzie kosztowała piętnaście milionów złotych. I tak jak powiedziałem, bez wsparcia administracji rządowej nie damy rady, więc czekamy, jeżeli się pojawią takie środki, będziemy robić dalej drogi. Jeśli pojawią się jakiekolwiek środki na inne zadania, będziemy realizować.
Panie burmistrzu, nie uniknę tego pytania, czy mieszkańcy powinni się przygotować również na podwyżki lokalnych podatków lub opłat? Czy uda się część z nich utrzymać na obecnym poziomie?
Panie redaktorze, trudno tu w tej chwili mówić, żeby, czy się uda, czy się nie uda. Podstawą do inwestycji, to, to o czym rozmawialiśmy przed chwileczką, to jest dochód własny gminy, a dochód własny gminy to są podatki. I jeżeli odstąpimy od dochodu, odstąpimy od pozyskiwania środków, a tym samym od wkładu własnego, a tym samym inwestycji, więc nie będziemy liderem, będziemy szli tak jak pozostałe gminy. Wszystko idzie do góry. Ja pragnę zwrócić uwagę, jeśli chodzi o, o zarobki. No ja, panie redaktorze, kiedy obejmowałem stanowisko burmistrza miasta Świebodzice w roku dwa tysiące, dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące osiemnastym, przepraszam, w listopadzie. Najniższa krajowa wtedy była dwa tysiące sto złotych. Teraz mamy cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć złotych, więc proszę zwrócić, sto procent poszło to do góry. Wszystko poszło do góry, więc podatki myśmy urealniali w zeszłym roku. Była podwyżka wywozu nieczystości stałych. I teraz już to nie będą takie podwyżki jak ostatnio, teraz będą kosmetyczne, ale będą podwyżki.
Myślę, że to jak w większości samorządów. Panie burmistrzu, przejdźmy do nieco przyjemniejszych tematów. Jubileusz w tym roku, dwudziestopięciolecie hali widowiskowo-sportowej. Znowu wracamy do obiektów związanych ze sportem i rekreacją w mieście. No właśnie, na najbliższą niedzielę zaplanowane uroczystości i od niedzieli hala otrzyma imię Edmunda Walczaka. Panie burmistrzu, kim był Edmund Walczak i jaką miał rolę w historii świebodzickiego sportu i nie tylko?
I nie tylko sportu, panie redaktorze. Tak, Edmund Walczak jest to pionierem naszego miasta, a oprócz tego, że przyczyniał się do rozwoju miasta, jak wielu naszych pionierów, którzy przyjechali tu w, lasa, w latach powojennych, To jeszcze był sportowcem, sportowcem bardzo mocno zaangażowanym. Nawet do tego stopnia, że to już jest pokoleniowy sport, czyli synowie, którzy będą w niedzielę już również przy mnie, których znam osobiście. Wyjątkowa rodzina, bardzo sympatyczna, ale myślę, że to sport pokazuje, że ci ludzie są z empatią do, do życia podchodzą. I myślę, że to warto było. Padł wniosek zaakceptowany, zrealizowany. W tej chwili właśnie fajnie jest, że nasze obiekty będą miały swoje imiona, że będą imieniem Edmunda Walczaka, że, że będziemy cały czas wspominać tego człowieka. Przy każdym jednej wypowiedzi, że na hali imienia Edmunda Walczaka i Edmund Walczak będzie żył wśród nas. Myślę, że to też jest rzeczą wyjątkową dla rodziny. I taka uroczystość jest bardzo ważna. Często powtarzam, że bycie burmistrzem jest to ciężka, ciężka praca, ale dla takich chwil warto być burmistrzem, kiedy właśnie są te przyjemne momenty, nie tylko o budżecie, nie tylko o wydatkach, o inwestycjach, ale właśnie między innymi nadanie imienia naszej hali. Kto wie, co będzie dalej, jeśli chodzi o krytą pływalnię. Może też zrobimy coś wyjątkowego. Natomiast pragnę zwrócić uwagę, jak ten czas leci. Tak niedawno, a już jest dwadzieścia pięć lat, tak niedawno za mojej kadencji budowaliśmy krytą pływalnię, a już minęło dwadzieścia lat krytej pływalni. Ja z samorządem dwadzieścia trzy lata już za mną, także czas bardzo szybko leci, dlatego warto takich ludzi wspominać jak Edmund Walczak.
Panie burmistrzu, w takim razie zakończymy dzisiaj słowami do zobaczenia w niedzielę. W niedzielę tak naprawdę godzinę później się teoretycznie zobaczymy, bo zmieniamy czas, tak, tę, tą dodatkową godzinę, więc będziemy po prostu bardziej wypoczęci.
Zmieniamy czas.
No i cóż, myślę, że tak jak pan burmistrz wspomniał, będzie to preludium być może do tego, że i pozostałe obiekty w Świebodzicach zyskają imiona ważnych postaci dla historii Świebodzic. A dziś, proszę Państwa, o rzeczach ważnych, istotnych, o inwestycjach, przede wszystkim też o planowanym budżecie gminy Świebodzice rozmawiałem z moim i Państwa gościem, którym był burmistrz Świebodzic, pan Paweł Ozga. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu i rozmowę.
Dziękuję, panie redaktorze, ale powiem do zobaczenia.
Do miłego do zobaczenia z naszym gościem.